Hej, cześć, witajcie, ja jestem Mati Lego i byłem w mieście, zrobiłem sobie mały haul zakupowy. Co prawda jest niewielki, bo byłem tylko w Empiku i Toys R Usie. W Toys R Usie były duże ceny, więc nic sobie nie kupiłem, ale za to w Empiku dopadłem nareszcie magazyn Lego Friends z niemowlakiem, ale to nie teraz, to zobaczycie jutro, bo dzisiaj otworzymy sobie puszkę kart z Lego Ninjago. Kupiłem ją sobie, mamy tutaj dwadzieścia pięć kart plus dwie karty limitowane i mam nadzieję, że w środku znajdziemy jakąś kartę złotą albo ułożymy karty Smoczych Mistrzów. A więc robimy cięcie, ja sobie zedrę folię z tej puszki i zabieram się za otwieranie tych saszetek. Jestem pełen po prostu energii do nagrania tego. Po kilkuminutowej walce z folią nareszcie otworzyłem puszkę. Ona bardzo ładnie się prezentuje. Mamy Smoka Ziemi i Kola. Yy, napis Lego Ninjago yy, Trading Card Games. No i otwieramy. Mamy pierwszą kartę limitowaną, a jest to Zane kontra Gryzak. Jest to fajna karta. Fajnie się świeci. O, nawet mi ostrość załapała, dziękuję. Drugą kartą limitowaną jest Lloyd kontra Garmadon. Jest to też fajna karta. Dosyć mocna. No i co? My mamy tutaj pięć saszetek. Mhm. O, pierwszy raz mam w swoich rękach saszetkę z Harumi i Garmadonem. Wcześniej miałem tylko z Lloydem, Kajem i z Łowcami Smoków. Teraz się to zmieniło. No i co? My sobie zaczniemy opening. Pooddzieram sobie wszystkie te saszetki i mam nadzieję, że wszystkie otworzymy na jednym odcinku. Dobrze, ja już porozgrywałem saszetki, trochę już ochłonąłem i na spokojnie wszystko wam powiem. No to tak, zaczniemy sobie od pierwszej saszetki. I mamy tutaj mm, Dumnego Kaja, fajna nowa karta. Mamy tutaj Zejna Dziedzictwo, też ciekawa karta z tym efektem takiej banieczki. Mamy kartę akcji Skalny Oddech. Mamy kartę Puzzle. Jest to do układanki, której chyba w poprzednim odcinku zdobyliśmy element. Jeśli ktoś nie widział, polecam nadrobić. No i mamy tutaj bardzo fajną kartę Smoczy Mistrz Zane. Fajnie, fajna karta. Fajnie wykonana. Świetnie, mi się podoba. Przechodzimy do kolejnej saszeteczki. I... Dobra.
O, już widzę, na start mamy jedną z tych prześwietnych kart z mistrzami żywiołów. Mamy tutaj Gravisa, mistrza grawitacji. Ma ten super bańkowy efekt. Nie wiem, czemu mi się tak podoba, po prostu jest to świetne. Mamy tutaj dumnego Lloyda. No, tą figurkę za niedługo pewnie posiądę w swojej kolekcji, ale jeszcze nic nie spoileruję. Mamy kolejnego puzzla i to jest chyba do tej samej układanki. Nie, to jest inna układanka. A może nie, to jest chyba ta układanka, więc fajnie. Mamy kartę akcji. Kto mnie obserwuje? No niestety powtóreczka, no bo w poprzednim odcinku żeśmy tą kartę trafili. I mamy kartę potężnego Tytana Oni. No ciekawie. Już szkoda, że trafiliśmy powtórkę, no ale wiedziałem, że to prędzej czy później nastąpi. Tak swoją drogą pewnie już na, w następnym odcinku będę miał lepszy y, mikrofon. O, no i tutaj mamy chyba jakiś błąd, bo w jednej saszetce mamy y, dwie pary zasad gry. No i tak, mamy karty. Beznogiego, fajna karta. Dalej mamy gigantyczny kamienny wojownik. Nie wiem, czy to jest powtórka, czy nie. Coś chyba było z tym kamiennym wojownikiem w tamtym odcinku. O, mamy puzzle do układanki tej. Zobaczymy sobie, czy to pasuje do tych. Albo nie, to sobie zrobimy na koniec filmu. Mamy kartę akcji Moc Garmadona. No, fajny Garmadon na tronie. I mamy pierwszą kartę Ultra Pojedynku. Ultra Pojedynek Samurai X. Wow, fajnie. To jest pierwsza moja taka karta z tych ultra pojedynków. Szczerze, nawet zapomniałem, że one istnieją. Bo tak się skupiłem na tych yy, smok, yy, smokach i tak dalej, na tych złotych kartach. O! O, kolejny ultra pojedynek. Ultra pojedynek Lloyd to jest kontra Garmadon, to akurat wiem. Ale fajnie. Już nam się trafił kolejny. Tutaj mamy Ninja Lloyd. Fajna karta. Mamy niczymnego skipa Wikoliusa. <laughs> Przynajmniej ja to tak czytam. Przepraszam, jak tak to sobie dmuchnę nosem, ale po prostu to jakoś czasami mi się zatyka. No i po prostu muszę. Tą akurat figurkę mam z klocków. Gdzieś jest, ale nie wiem już gdzie.
Mamy kartę akcji w, oko, w okowach. Fajna karta, chyba nowa. No i mamy Złoty Smoczy Mistrz. Karta pojazdu. Dobrze, fajnie. Jak na razie tylko jedna powtórka. I mam nadzieję, że w tej saszetce nie będzie żadnej powtórki, a wręcz przeciwnie, natrafimy na coś bardzo, ale to bardzo fajnego. Tak swoją drogą to szkoda, że nie trafiłem żadnej z tych smoczych kart, bo w tamtym odcinku trafiliśmy dół od zwiastunu burzy i od yy, Freezebound. Dobrze. Idąc dalej mamy Lloyda Dziedzictwo. Fajnie, już mam dużo tych nin ninja. Aha. Wściekły bez nogi. To jest chyba... To nie jest powtórka, bo my mieliśmy zwykłego beznogiego. Atak Spinjitzu Zejna. Karta akcji. Mamy tutaj Spinjitzu Lloyd. Karta pojazdu nowa i Power Samurai X. Też fajna karta. No i co? Ja zrobię cięcie i sobie to wszystko podsumujemy. No i co? Prezentuje się to mniej więcej tak. Okazało się, że to nie jest ta sama układanka, to jest inna. Więc mamy dwa puzzle do jednej układanki. Nie wiem jak z tamtym, bo ja miałem jakieś puzzle do innej układanki. Ale to już teraz chyba tego nie znajdę tych kart. Z takich kart świecących, fajnych mamy Dziedzictwo Lloyda i Zejna, Tytana Oni, gigantycznego kamiennego wojownika, Gravisa i Samuraja X. Mamy tutaj z kart mega pojedynków Lloyda i Samuraja X. I z kart Smoczych Mistrzów mamy Zejna. Oczywiście mamy też dwie karty limitowane, o których wspomniałem na początku odcinka. No i to tak szczerze, to troszkę chyba nam ten opening tak słabo poszedł. No bo nie oszukujmy się, no nie trafiła nam się żadna złota karta. Co prawda trafił nam się Smoczy Mistrz Zane, ale trafiła nam się jedna powtórka. A miałem nadzieję, że chociaż będzie z tych kart, yy, tych smoków. Ale jeszcze sobie mówimy tak puszeczkę. Jest to zielona puszka. Ma na przodzie smoka ziemi i kola. Ma takie fajne, taki ten graffiti takiego zadrapania. Z tyłu mamy różne informacje, że to jest od plus pięciu lat. Kod kreskowy, mamy różne informacje. Producenta, czyli Blue Oceans. Mamy ten karty tych zwykłych mamy dużo.
Ja też mam dużo tych różnych świecących, fajnych. Ja tak sobie patrzę, bo może coś znajdę z tych kart, co żeśmy otwierali. No nie wiem, ale w każdym razie, jak nie zapomnę, to wam w opisie tego filmu podlinkuję ten film z openingiem. No i sobie zobaczycie, czy coś było, czy nie było. W każdym razie, tak po namyśle, jednak jestem zadowolony, bo fajne karty. Ciekawie to wygląda. No i co? Coś jeszcze miałem wam powiedzieć, ale znowu zapomniałem. No już nic. A, właśnie. Po, po kanału jeszcze miałem wam powiedzieć. No niestety szkoda wielka, bo kolejne osoby idą. Jeśli kogoś czymś obraziłem albo coś innego złego zrobiłem, to bardzo przepraszam. Napiszcie mi w komentarzu, jeśli kogoś czymś uraziłem, coś źle powiedziałem, bo nie myślałem, to mi napiszcie w komentarzu, że w tym i w tym odcinku uraziłeś mnie, bo powiedziałeś, że coś tam, coś tam i ja cię w następnym odcinku przeproszę. I już nie będę tak więcej robił. No i co? Właśnie, bo coś nie widzę, żebyście się w komentarzach odzywali. Tak, właśnie ty. Ty, ten, który tu oglądasz. Napisz mi tam w komentarzu, bo sobie pewnie myślisz, że e, tam ja nie napiszę, napisze ktoś inny. Właśnie jeśli ty nie napiszesz, to nikt nie napisze. Tak zauważyłem właśnie, że praktycznie tych komentarzy nie piszecie. A ja bardzo bym chciał wiedzieć, co chcecie zobaczyć, jakie filmy wam się najbardziej podobają, bo chcę robić, żeby wam się najbardziej podobało, żeby wam się miło oglądało. No i co? To by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jutro wskakuje magazyn z Lego Friends. No i pewnie na ten tydzień to będzie koniec filmów. Ewentualnie na weekendzie sobie jeszcze zobaczymy katalog, bo nie miałem warunków, żeby go zrobić do końca, więc sobie zrobimy do końca. No i co? To było na tyle. Do zobaczenia i pa pa!